Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam przedstawić rozkład tarota na maj 2023 dla ryb. Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję karty. Pierwsza karta to jest zdrowie w tym miesiącu. 7 mieczy, uczucia, siła, praca i finanse, księżyc, rodzina i przyjaciele, as kielichów, czego nie widzisz, as mieczy, niemiłe w tym miesiącu, 9 monet, miłe w tym miesiącu, gwiazda, dołożę kartę, czwórka buław. Zdrowie, siódemka mieczy. W tym miesiącu osoby chore powinny zmienić sposób leczenia, zrobić badania lekarskie. Może pojawić się pomyłka związana z leczeniem. Uczucia i miłość, siła. W tym miesiącu będziemy niezależni, odpowiedzialni. Będziemy mieli dużo siły. Przeciw przeciwnościom i do przodu. Będziemy seksualni. Będziemy emanować seksem. Pokażemy swoją pewność siebie. Możemy być przebojowi. Nie będziemy kryć się ze swoimi uczuciami. Praca i finanse, księżyc. Na tym polu może być mało zmian, bez zmiany. Będzie jednostajnie. To może być trudny miesiąc pod względem finansów. Należy oszczędzać, oszczędzać i dobrze planować wydatki. To może być miesiąc lęku o swój stan posiadania. Natomiast nie ma się czego bać. Ten lęk jest gdzieś ukryty w podświadomości. To jest stan przejściowy. Rodzina i przyjaciele. As kielichów. Miłość, radość, ślub. To jest miesiąc dużych emocji pod względem uczuć. Emocje mogą sięgać zenitu lub mogą być balsamem dla naszego serca. Niektórzy zakochają się. Również nawiążemy dobre relacje z otoczeniem. Możemy również zauroczyć się. Natomiast zauroczenie to nie jest miłość. Również dostaniemy dobre wiadomości czy niespodziankę.
Czego nie widzisz? As mieczy. Nie widzisz swojej polemiki. Nie widzisz, że jest sprawa postawiona na ostrzu noża. Ktoś może chcieć się odciąć się od czegoś raz na zawsze. Niektórzy powinni pomyśleć o zabiegu chirurgicznym. Niemiłe w tym miesiącu dziewiątka monet. Niemiła może być chciwość. To też jest materializm. Możemy za coś zapłacić, z czym się nie chcemy zgodzić, nie zgadzamy się. Również trudno nam będzie określić, czego chcemy od życia. Inni mogą nie docenić naszych kwalifikacji, umiejętności. Miłe w tym miesiącu gwiazda i czwórka buław. Lampa się wyłączyła. W strefie finansów mniej ciekawie, ale za to ciekawie będzie po stronie duchowej i emocjonalnej. Uwolnimy się od lęku, od niekorzystnej sytuacji. Sami siebie dowartościujemy. Niektóre panie zajdą w ciążę. To jest miesiąc miłych spotkań, komunikacji, uroczystości rodzinnych. To jest miesiąc takiego spokoju duchowego. Dziękuję i życzę Wam wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Klara Tarot, dba o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Plus i Klara Tarot Miłość. Kontakt do mnie jest pod filmem. Pozdrawiam, Klara Tarot, dba o siebie.